W małej wiosce Kilbrook wszyscy znali księdza Piotra Glasa jako człowieka o wielkim sercu i dobrej duszy. Jednak pewnego zimnego poranka rozszedł się głos obelgi, oskarżając go o defraudację pięć milionów dolarów z funduszu publicznego. Młoda dziewczyna Anna, będąca częścią parafii i podziwiająca księdza Glasa, nie mogła uwierzyć w to. Z determinacją i lojalnością postanowiła odnaleźć prawdę, aby przywrócić godność swojemu szanowanemu nauczycielowi. Anna rozpoczęła trudną podróż pełną wyzwań i przeciwności. Musiała zmierzyć się z oporem części społeczności oraz licznymi niebezpieczeństwami i trudnościami. Jednakże światło sprawiedliwości nadal świeciło w jej sercu, stanowiąc silną motywację do pokonania wszelkich trudności. W trakcie swojej podróży Anna odkryła istotne wskazówki, od rozmów z ludźmi zorientowanymi na temat, po niespodziewane odkrycia. Nieustannie badając, nieustannie stawiając czoła wyzwaniom, aż w końcu znalazła dowody potwierdzające niewinność księdza Glasa. Z odwagą i determinacją Anna stanęła twarzą w twarz z oszczercami i ludźmi mającymi władzę, aby przywrócić godność księdza Glasa i przywrócić mu sprawiedliwość. Ostatecznie prawda została ujawniona, a ksiądz Glas został wyróżniony, podczas gdy winni musieli ponieść konsekwencje swoich czynów. W końcu Anna nie tylko była osobą odnajdującą prawdę, ale także przyniosła nadzieję i wiarę w sprawiedliwość dla całej społeczności. Dzięki swojej odwadze i nieustępliwości udowodniła, że w tym świecie sprawiedliwość zawsze zwycięża.